Wszystko?
No.
Czekam na następnych. Wszystko.
No. A jeszcze Ewy nie ma, jeszcze tego, Jarka nie ma, Zdzicha nie ma.
Nie, nie, jeszcze nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie tak.
O. No dobra, to poczekamy. Zobaczymy, co tu będzie. Czy jeszcze tu ktoś wbije, czy nie wbije. Ewa jedzie. Ewka jedzie. Wójto.
Zaśnieżony dach.
<laughs> Ojej. Poczekam, niech ludzie, o, <laughs> jakie śnieżynki, niech ludzie wbiją. To wtedy wezmę tu Marka, szefa, jak tak chcieli. Ewa idzie, zmiarzła jak nie wiem. Ewa zmarznięta.
No, y,
Kogo witam, kogo goszczę. Kogo witam, kogo goszczę. O, jakie aniołki na śniegu. Tomek, elo, znowu. Bo obiecałem, że zrobię wam podsumowanie. Obiecałem, że zrobię wam podsumowanie tej całej zbiórki. Także teraz już z telefonu odpalam, bo GoPro rozładowane, ale z telefonu. Zobaczcie, wszyscy się zjeżdżają. Zaraz zejdę na dół wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Ja tylko poczekam jeszcze na wszystkich, bo jeszcze nie wszyscy yy, zjechali. Ale tutaj o, tu są szefowie. Marek, to co? Flaga idzie, flaga idzie na zlicytowanie? Tak?
Bardzo dobry pomysł.
Bardzo dobry pomysł. Także yy, jeżeli ktoś jest chętny, to flaga Iskierki Miłości w tym momencie z podpisami tutaj wszystkich, którzy brali udział w tej zbiórce. Jeżeli macie ochotę, to leci na licytację. Osoba, która wygra tą licytację, Otrzyma tą flagę. Yy, oczywiście po wpłacie na konto Iskierki Miłości. Yy, skontaktuje się ze mną. Ja podam numer konta do Iskierki Miłości i, i wtedy będziemy to załatwiać. Siema Rafael, chyba już wszyscy się kurde zmęczyli tym, nie wiem, nie mogę, ja nie będę udostępniał teraz, bo mi yy, <laughs> po ile buziaki? <laughs> Po dwa gile, Tomek, po dwa gile, centralnie, ale wymarznięci, wymęczeni, yy, wymarznięci, wymęczeni, tu wszyscy jeszcze kiwają. Yy, Idę na dół wam pokazać, nie wiem, czy tam będzie zasięg na dole. Tam było sześćdziesiąt parę osób, siedemdziesiąt, teraz czternaście <laughs> na podsumowaniu, a wszyscy byli chętni yy, na podsumowanie. Jeżeli tam ktoś może, to udostępnijcie to na, na ten, na czarne kciuki, czy, czy gdziekolwiek tam na profilu. Idę wam pokazać, jak to yy, yy, <laughs> Rafael. A, zmęczeni, a szczęśliwi. Czekajcie, ja idę na dół. Black Widow.
Lekarza, kurwa. Inżyniera, bo to nawet jest.
I będą podpisy wszystkich i ta flaga z tymi podpisami yy, będzie zlicytowana tutaj, jeżeli macie ochotę. Yy, a ja to tak będę musiał poprosić Ulę, żeby mi przytrzymała telefon i to wtedy będzie, yy, patrzcie, jakie te dla świętego Mikołaja. Tomku, dziękuwa. Czekaj, ja idę na dół wam pokazać, ile tego się nazbierało. Gdzie moja śnieżynka?
W poniedziałek pakowanie od siedemnastej.
Czekajcie, tu będzie zasięg. Czy będzie zasięg? Czy tu złapiemy zasięg?
Chodź tu, Mikołaju, z tej strony.
No, ale to robi wrażenie, nie?
No.
Robi wrażenie.
A jeszcze Kowalewskich nie ma.
Nie ma jeszcze.
Tak, jeszcze oni dojadą z saniami.
Robi wrażenie.
Nie?
Chodźcie na tą ogromną skrzynię.
Nie, nie, my, no ona ze mną stała, ja za
To jest naprawdę ogromna skrzynia.
No to Ania, jedziemy czy idziemy?
Po ludziach, nie?
No, to jeszcze Drożdżówki dostaliśmy ten opakowanie.
No. A gdzie wy ją macie, to weźcie ogarnijcie, jak wiecie gdzie. Idź tam poszukaj, bo to my pierwsze myszy zaprosimy.
No na wierzchu też leży. To ja, to ja weź do domu, nie?
No to mu nie będzie, to jest zimno.
No ale gdzie ty jedziesz?
A to masło? A to masło?
<laughs> Daniel Petarda, nie? Ja się zagubiłem teraz.
No, tak.
<laughs> Zagubiłem się, nie wiedziałem, gdzie tu wyjście. Muszę wyjdę na zewnątrz. Wyjdę na zewnątrz. Ci tu balują. Ach.
Co? Ale nie ma, nie ma tam nic do picia.
Idź po schodach.
Zobacz w samochodzie.
Tam na pewno się znajdzie coś do
A termos... A nie, termos masz. A gdzie?
Trzymaj chwilę.
Yy, I nie z miodem, i z cytrynką trochę.
Nie.
Dobra.
Chłopcy.
Dobra, Ewka, pa!
Ewa!
Szefowa, nara!
<laughs> A ty?
No, szefowa nie, nie ten.
Podpisałaś?
Poniedziałek, jutro nie, no jutro jak zawsze niedziela wstajemy, nie? Wszyscy.
O. No i petarda.
Nie, to nie ptaki. To sól. A ty wariat jesteś, nie? Ty masz zdechle, ja ci powiem.
No i petarda.
Ty się lecz, dosyć, że łysy to nie?
No i, i tak jak pisaliście na live'ie, nie wiem, gdzie jest ten inicjator tej akcji, żeby zrobić licytację flagi Iskierki Miłości, to jak najbardziej Marek Sołtys się zgodził, żeby coś takiego zrobić. Także kwota uzyskana z tej licytacji. No, chciałem to na live'ie zrobić, ale widzę, że tu jest bardzo mało yy, osób na live'ie. Siema Rafał, siemandero. Yy, bardzo mało osób. Wtedy było chociaż siedemnaście i byli inicjatorzy tej akcji, ale to nic, ja to wrzucę, ja to wrzucę na, na ten, na społeczność, czy yy, nie wiem, na grupę na facebookową, jeżeli to w tym, w tym momencie na live'ie się nie uda. Chciałem to zrobić, żeby to wyszło na live'ongu jakoś, żebyśmy to zrobili tak na żywo i żeby to grało. Chciałem to tak zrobić, ale to nic. Co się odwlecze, to nie uciecze. Kurde, zajechany jestem jak bolka trampki normalnie w tym całym yy, mrozie. Do zobaczyska, pa! O, następny Mikołaje jadą jeszcze. Sanie jadą mikołajowe.
Sanie mikołajowe. Jeszcze z prezentami, z tymi z prezentami, z paczkami. Ja, ja już chyba nie wiem, co ja gadam, ale naprawdę od ósmej trzydzieści staliśmy, yy, staliśmy tam i zbieraliśmy te słodycze, także możecie, kochani, wybaczyć to yy, moje zmęczenie, nie? <laughs> Tam prawie ponad dwie godziny gadania na live'ongu od ósmej trzydzieści do piętnastej, no to jest sześć i pół godziny yy, gadania <laughs> do ludzi yy, o zbieraniu słodyczy, także zobaczcie, ile ja się dzisiaj nagadałem. Ja za wszystkie, za wszystkie czasy jestem nagadany. Tu cała ekipa, wszyscy zmęczeni, ale szczęśliwi, nie? Zmęczeni, ale szczęśliwi. Za chwilę zejdę jeszcze raz wam pokazać, ile tego się uzbierało. Ja tu poczekam na wszystkich, niech oni zjadą wszyscy. To wtedy to naprawdę ta... Ee... A, admini już andrzejkują, Elvis. Admini już chyba andrzejkują. Ja to spróbuję udostępnić w ten sposób. O, dobra, ja to udostępniłem na swoim profilu. Także zobaczymy, yy, czy teraz, yy, czy teraz ktoś tam dobije więcej. No mówię, i czat nie idzie jakoś ten. Bardzo mało. Wszyscy się już zbierają pomału. Do widzenia, do widzenia, do zobaczenia. O, to jest ekipa Mikołajów, nie? Idę jeszcze raz na dół. Papa, do zobaczyska. Idę jeszcze.
Mikołaj Adrian ma nadgodziny, ja widzę. On tu od dziewiątej nawija.
No ja tu muszę cały czas robić akcję, Ewcia. Cały czas ja to muszę rozprzestrzeniać, wiesz, w całą
Tak.
Tak jest.
galaktykę. Szefowa właśnie. Jak ktoś się pytał yy, o inicjatorów tej akcji, to jest właśnie Ewcia.
To to śnieżynka. To mała śnieżyneczka jest, y, jest y, głównym prowodyrem tej wielkiej, ogromnej, pięknej i rozprzestrzeniającej się z roku na rok akcji Zamarzły mi usta, więc wybaczcie, że się nie mogę wysłowić.
To jest właśnie Ewcia.
<laughs>
Dziś gorące serca na mrozie.
No.
Iskierka!
<laughs> O!
O!
<laughs> I tak to wygląda.
Super, no fajnie. Udało się super dzisiaj, nie?
Ja idę jeszcze raz na dół wam pokazać, ile tego, a to jeszcze nie zjechali wszyscy, bo jeszcze brakuje.
Naprawdę.
Ja dopiero pauza. Subcio. Dobra, ja idę wam na dół pokazać. Ja się nachodzę dzisiaj, nastoję, nachodzę. O, teraz mnie dreszcze jakieś biorą. Chyba ten zimno puszcza. Czekajcie, idę.
Tu jest wid, tu jest wid. O.
Przebrany już.
Także możecie zobaczyć, ile tego, ile tego wszystkiego się tu uzbierało i jeszcze brakuje, jeszcze nie zjechali wszyscy ci, co gdzieś tam dalej byli, to jeszcze nie zjechali. Jolcia, zobacz. Patrzcie, jaka ta skrzynia jest ogromna. To jest skrzynia naprawdę, powiem wam, sięgająca mi prawie tutaj do pasa. Także ona jest też cała zapełniona słodyczami. Tu wszystko, tu kartony, tu słodycze, tu słodycze, tu słodycze. W poniedziałek pakowanie. W poniedziałek pakowanie tego wszystkiego jeszcze będzie na pewno. Jak oni przyjadą, to będzie to całe zapełnione. W ogóle nie ma opcji, żeby to yy, nie było zapełnione. Pozytywny szok. Naprawdę pozytywny szok. Yy, to też wy się też troszkę do tego przyczyniliście, co tutaj jest, ale yy, reasumując, to powiem wam, że ten rok naprawdę był jakimś takim, w porównaniu z zeszłym rokiem, był naprawdę yy, rokiem lepszym. O, idzie sołtys. Idzie sołtys jeszcze z paczkami. Kto zjechał?
Gniewia, Gniewino.
Aha.
A jeszcze, a jeszcze oszołom musi zjechać.
No i co, Mareczku, dużo?
Dużo. Dużo. Jakieś kartony musimy.
<laughs>
Poniedziałek to jazda będzie segregować wszystko.
Tam pastorały. Zobaczcie, jakie fajne, ja tam nie dojdę, bo a dojdę kawałek. Ale pastorały Mikołaja wykonane z tarcz hamulcowych. Zobaczcie, z łańcuchem z motocykla. Bo to grupa, grupa motocyklistów generalnie. Yy, to wszystko się wzięło yy, z takiej zajawki motocyklowej. Siema Biniu. Marek z Ewcią, motocykliści. Wójt gminy Wejherowo. Proszę bardzo, również pomaga, także samorządowcy również są z nami, nie tylko motocykliści, nie tylko czarne kciuki, ale też władza najwładniejsza. <laughs> Władza najwładniejsza jest również z nami, również pomaga i to nie tylko za biurkiem, tylko czynnie zbierając, również wójt zbierał. O, ja sobie przycupnę na,
Już któryś rok.
na krześle. No właśnie, któryś już rok, nie?
Piąty.
Piąty?
Tak, od początku jak e, się za, zapoznaliśmy.
Aha.
Jak ja zostałem radnym, no Przemek też, czyli wójt, i od samego początku uczestniczy.
No, także widzicie. I tu, jak mówię, yy, no będzie trochę roboty z pakowaniem, ale mówię, ktoś tu rzucił na, na live'ie yy, hasło, żeby zlicytować, zlicytować flagę Iskierki Miłości z podpisami wszystkich uczestników biorących udział w dzisiejszej yy, zbiórce. Także yy, ja tu zapytałem Marka, yy, Marka, Marek oczywiście wyraził akces na to, zgodził się. Także ja myślałem, że to, że zrobimy to na live'ongu, ale po prostu ja wrzucę. Yy, o, idą kolejne torby, Mikołaje maszerują z workami. Yy, ja to wrzucę na, na czarne kciuki i, i myślę, że wtedy tam pod tym postem zlicytujemy, yy, zlicytujemy tą flagę. Oczywiście.
To zaczynamy co?
Yy,
Od ilu?
no nie wiem, no tak stuwa to nie jest taka, wiesz, chyba za duża kwota, nie?
No dobrze.
Od stówy zaczniemy, nie, Marku?
To ja daję pierwszy.
No to ja daję dwie już.
O.
No, już jest dwie. To czekajcie, niech ja posta chociaż wrzucę. No dobra, jak dałeś dwie, to ja zaczynam od dwóch stów, wtedy wrzucę tego posta.
A nie, a może zacznij tak jak było.
Dobra, zaczniemy od stówy.
No już dwie.
Zaczniemy. Co?
Już dwie.
No dobra, już dwie, no to dobra, to już będzie dwieście złotych za flagę. <laughs> dwieście złotych za flagę, oczywiście wszystkie pieniądze z tej licytacji, cała kwota wpływa na konto Iskierki Miłości, bo jak wiecie, Iskierka jest y, zarejestrowaną, zarejestrowaną, mamy tutaj identyfikatory, mamy tutaj y, numery tej zbiórki, także wszystko jeszcze raz, tak jak powtarzam, jest full legal, tak jak powinno być, zgodnie z wszystkimi zasadami yy, prawa. No, nazbierało się. Nazbierało się i to tak yy, konkretnie. Konkretnie. Dobra, ja będę tego. Idę jeszcze na zewnątrz, już nie będę tego live'onga przeciągał, bo to jest dwadzieścia minut. Yy. To, gdzie będzie ogłoszona, myślę, że to y, zrobimy tutaj Czarne Kciuki, to oglądają, to będzie na grupie, na grupie Czarnych Kciuków, także zapraszam wszystkich serdecznie na, na grupę y, Czarne Kciuki. Siemandero hamburgerku i tam, i tam zrobimy licytację, tą licytację tej flagi. Jestem zmęczony, kurde, tam jeszcze naciąga na hamburgera do McDonalda, to chyba pojedziemy, bo my ani obiadu nie mamy <laughs> w domu, ani nic, no. No, Jolcia, tak jest. Tak jest, także siema Mikmika, siemandero. Także tak to będzie. Yy...
Ona przyszła, Jezus Maria, mój.
Ja reprezentuję Gerto, nie?
Tej Riviery my po to jedziemy?
Nie wiem, Ewa, a Rivera
Że cokolwiek to jest.
Ło.
jak przywiezie to?
Pogubiony z zeszłego roku.
Ło. Tu jeszcze ostatnie gadki. Ja mówię, my jedziemy na jakąś małą szamkę, coś na szybko, a wtedy chyba jak już, jak już zaliczymy kanaping w domu, to ja nie wiem, czy to się skończy na pół godzinki. <laughs> Co ty, uuu. <laughs> Nie strasz, nie strasz. <laughs> Nie wiem, czy to się skończy na tym kanapingu na pół godzinki, bo, bo po tylu godzinach spędzonych na mrozie i na świeżym powietrzu, ale sami widzicie, z Tolkiem Bananem, no śniegu jest. Yy, z Tolkiem Bananem. Wy pewnie dzisiaj będziecie Andrzejkować, no bo to są yy, dzisiaj Andrzejki. Andrzejki, także ja wam mogę tylko życzyć naprawdę super udanej zabawy. Obyście się bawili tak, jak myśmy dzisiaj się bawili podczas tej zbiórki, nie? Dzięki, Elcia. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję w imieniu chyba tu wszyscy, wszystkich, bo wszyscy chyba pójdą zaraz na zasłużony jakiś pełni. Zasłużone pełni. Pełni to po kaszubsku obiad, no. Po kasiebsku obiad. My idźmy na pełni teraz. <laughs> szesnasta godzina, my na pełni. Diakle, o pełni to o dwunastej, a nie o szesnastej, nie? <laughs> Ochotnicza Straż Pożarna Gościcino. Tu się teraz znajdujemy i tu wszystkie te wszystkie słodycze, które zbieraliśmy, zostaną składowane, potem popakowane w paczuszki i potem już na kolejnym terminie, gdzie będziemy się już tutaj zgadywać, umawiać, będziemy rozwozić tam, gdzie są najbardziej potrzebujący na takich właśnie rzeczy, nie? Dobra. Dziękuję. Trzymajcie się i do następnego. Dziękuję wam za wszystko. <laughs> Lubię, jak mówisz po kasiebsku. <laughs> Może nie tak fejn, tak nie richtig, tak nie po kasiebsku, ale pezinka jo, nie? <laughs> Pezinka jo. Dobra, do uzrzeni, do uzrzeni. Białci i knopi. <laughs> Do następnego. Trzymta sa. <laughs>